Kształcenie zawodowe w dzisiejszych czasach odgrywa bardzo istotną rolę ze względu na nieustanne zmiany na rynku pracy. Ten, coraz bardziej wymagający, narzuca konieczność posiadania solidnych podstaw do podjęcia pracy zawodowej ze szczególnym uwzględnieniem umiejętności zdobywanych w realnych warunkach środowiska pracy. Jedną z placówek od wielu lat kształcącą w zakresie zawodów, na które istnieje popyt na rynku pracy, jest Zespół Szkół nr 3 w Kraśniku. Oferuje on szeroki wachlarz typów szkół i profili kształcenia zawodowego. W chwili obecnej w Zespole Szkół nr 3 funkcjonuje 36 oddziałów, w tym 23 zawodowe. W roku szkolnym 2015-2016 kształci się 890 uczniów w Liceum Ogólnokształcącym, Szkole Mistrzostwa Sportowego, Technikum, Zasadniczej Szkole Zawodowej, Liceum dla Dorosłych oraz Gimnazjum Sportowym. Zawody poszukiwane na obecnym rynku pracy kształcone w tej placówce to technik informatyk, technik mechanik o specjalności operator obrabiarek skrawających, konwencjonalnych i numerycznych oraz technik mechanik pojazdów samochodowych, technik hotelarstwa, technik urządzeń i systemów energetyki odnawialnej i technik elektryk oraz kształcone w zasadniczej szkole zawodowej mechanik i elektryk. Kształcenie zawodowe musi ściśle współgrać z otoczeniem społeczno-gospodarczym, dlatego szkoła współpracuje z Politechniką Lubelską, Państwową Inspekcją Pracy oraz lokalnymi instytucjami i przedsiębiorstwami, dając uczniom możliwość odbywania praktyk i staży, a w przyszłości także zatrudnienia.
Szkolnictwo zawodowe to niewątpliwie przyszłość dla młodych ludzi, dlatego ważne jest to, żeby w to szkolnictwo zawodowe inwestować. My jako samorząd powiatowy, jako organ prowadzący inwestujemy w szkolnictwo zawodowe. W zespole szkół nr 3 zakupiliśmy nowoczesny sprzęt, nowoczesne maszyny numeryczne. Chcielibyśmy profesjonalnie kształcić młodzież w tych kierunkach. Zachęcam bardzo do Podjęcia nauki w zespole szkół nr 3, w zespole szkół, który ma taki profil zawodowy, bo niewątpliwie to daje dużą szansę na rynku pracy. Zwracam się do młodzieży gimnazjalnej, do rodziców, aby podejmować te decyzje racjonalnie. Nie wszyscy muszą skończyć studia wyższe. Naprawdę potrzeby są na rynku pracy duże, związane z konkretnymi zawodami i tutaj stawiałbym na robotykę, na elektromechanikę i to właśnie daje zespół szkół nr 3.
Uczniowie technikum mechanicznego o specjalnościach operator obrabiarek skrawających konwencjonalnych i numerycznych uczestniczą w wycieczkach programowych do fabryki aparatury i urządzeń Famet S.A. w Annopolu i Jędrzejowie.
Fabryka aparatury i urządzeń Famet Spółka Akcyjna zlokalizowana jest w Kędzierzynie-Koźlu. Famet S.A. posiada 5 zakładów produkcyjnych w Kędzierzynie-Koźlu, w Jędrzejowie, Kępnie, Opolu i w Annopolu. Przedsiębiorstwo specjalizuje się w projektowaniu, produkcji, dostawach i usługach montażowych aparatury procesowej i urządzeń dla przemysłu chemicznego, petrochemicznego, energetyki. Do obszaru działalności spółki należy również produkcja części do elektrowni wiatrowych, maszyn budowlanych i przeładunkowych. Zakład numer 5 w Annopolu jest wykonawcą głównie komponentów do elektrowni wiatrowych. Zakład nasz zawarł z zespołem szkół nr 3 w Kraśniku porozumienie w sprawie współpracy w celu kształcenia zawodowego uczniów. Porozumienie to realizowane jest poprzez wycieczki dydaktyczne w zakładach w Annopolu i Jędrzejowie oraz organizację praktyk zawodowych. Podczas praktyk uczniowie technikum mechanicznego o specjalności operator obrabiarek skrawających mają możliwość bezpośredniego uczestnictwa w procesach produkcyjnych. Dobre wykształcenie zawodowe umożliwi im w przyszłości lepsze znalezienie pracy zarówno w naszych zakładach, jak i u innych pracodawców.
Uczniowie odwiedzają również firmę Nabor w Kraśniku. W trakcie zwiedzania zakładu młodzież poznaje najnowocześniejsze zasoby obróbki skrawaniem oraz może prześledzić proces produkcji poszczególnych wyrobów.
Bardzo chętnie z zespołem szkół numer 3 chcielibyśmy nawiązać współpracę bardziej ścisłą. Chętnie przyjmowalibyśmy na praktykę uczni, potem na staże oczywiście po ukończeniu szkoły. Jesteśmy otwarci na współpracę z młodzieżą. Bardzo chętnie zatrudniamy i stawiamy w ogóle na młodzież w naszej firmie.
Jest duża potrzeba w tej chwili absolwentów po szkołach technicznych, po wyższych szkołach technicznych. Potrzebujemy w zawodach tokarz, szlifierz, ślusarz, frezer, operator maszyn numerycznych, operator centrów frezerskich, programistów, których nam ciągle brakuje. Poszukujemy takich ludzi.
Obrabiarki CNC to jedne z najnowocześniejszych urządzeń, dlatego też wzrasta zapotrzebowanie na specjalistów w tym zakresie. Zdobycie wiedzy praktycznej w zakresie obsługi CNC odbywa się również w fabryce łożysk tocznych w Kraśniku.
Fabryka Łożysk Tocznych Kraśnik od zarania dziejów związana jest z zespołem szkół nr 3. To na bazie fabryki łożysk tocznych powstawały pierwsze szkoły, pierwsze klasy szkoły zasadniczej. To tutaj kształciły się przyszłe kadry fabryki. Nierozerwalnie od kilkudziesięciu lat dzięki współpracy szkolimy nowych uczniów klas technicznych. Wielu absolwentów zespołu szkół nr 3 znalazło zatrudnienie w fabryce łożysk tocznych Kraśnik. Pracują na najnowocześniejszym parku maszynowym. Obrabiarki nowej generacji pozwalają na rozwój i doskonalenie ich umiejętności.
W zasadniczej szkole zawodowej młodzież zdobywa umiejętności praktyczne w zawodzie elektryk i mechanik pojazdów samochodowych, który w związku z systematycznym rozwojem branży mechanicznej otwiera szerokie perspektywy zatrudnienia. Pomocą w organizacji praktyk służy Rudnik Tumaj. W firmie tej młodzi ludzie kształcą się na najnowocześniejszej generacji sprzęcie pod okiem wykwalifikowanych opiekunów. Młodzież z technikum o specjalności technik urządzeń i systemów energetyki odnawialnej wyjeżdża do Centrum Innowacyjno-Wdrożeniowego Nowych Technik i Technologii w Inżynierii Rolniczej Uniwersytetu Przyrodniczego w Lublinie. Uczniowie uczestniczyli też w wydarzeniu kończącym realizację projektu PI E-odnawialne źródła energii Lubelszczyzny. System zwiększający zainteresowanie uczniów kontynuacją kształcenia w kierunku GOV. Uczniowie technikum hotelarstwa uczestniczą w licznych wycieczkach do hoteli i pensjonatów. Młodzież odbywa też praktyki w lokalnych hotelach i zajazdach, a także bierze udział w warsztatach dotyczących obsługi gości hotelowych. Absolwenci tego kierunku z pewnością znajdą zatrudnienie w prężnie rozwijającej się branży hotelarskiej i gastronomicznej.
Zajazd Primavera posiada dużą salę bankietową oraz pokoje gościnne dla gości. Młodzież szkoły numer 3 odbywa u nas praktykę z zakresu hotelarstwa oraz obsługa klienta, czyli kelnerstwo. Ogólnie jesteśmy zadowoleni ze współpracy z uczniami.
Rośnie młoda kadra dobrego hotelarstwa.
Uczniowie technikum informatycznego zdobywają wiedzę i umiejętności m.in. dzięki wyposażaniu i oprogramowaniu pracowni komputerowych oraz w czasie praktyk w lokalnych instytucjach. Młodzież z zespołu szkół nr 3 stworzyła koło naukowe Robotics i weźmie udział w konkursie First Robotics Challenge. Jest to najbardziej prestiżowa, innowacyjna, międzynarodowa formuła konkursu z dziedziny robotyki, w jakiej kiedykolwiek nasza kraśnicka młodzież mogła wziąć udział. Konkurs First Robotic Challenge łączy naukowe podejście w dziedzinie robotyki i nowoczesne technologie. Pod koniec lutego 2016 roku planowany jest koniec budowy robota i jego udział w turnieju międzynarodowym.
Duży wpływ na jakość kształcenia zawodowego ma praktyczna nauka zawodu. Dlatego też nasza szkoła współpracuje z wieloma zakładami pracy działającymi na tutejszym terenie. W ramach odbywania praktyk i zajęć praktycznych uczniowie nasi mogą łączyć teorię z praktyką, zdobywając niezbędne umiejętności na konkretnych stanowiskach pracy. Stwarza to szansę na późniejsze zatrudnienie naszych absolwentów w tych przedsiębiorstwach.